Partnerem odcinka jest tim.pl, największy dystrybutor artykułów elektrotechnicznych. W poprzednim odcinku wykonaliśmy montaż oświetlenia szynowego w domu jednorodzinnym. Dziś pozostajemy w tej samej lokalizacji, przechodzimy do kolejnego pomieszczenia i zajmiemy się montażem osprzętu elektroinstalacyjnego. Moduł składający się z dwóch puszek głębokich, w którym zainstalujemy moduł gniazda podwójnego oraz gniazdo internetowe RJ45, następnie łącznik pojedynczy schodowy do sterowania punktem oświetleniowym na tarasie, a na koniec zainstalujemy gniazdo podwójne w puszce pojedynczej. Zapraszam na film. Dominujący osprzęt w tym domu to Kontakt-Simon serii 54 w kolorze białym, także do pokoju, w którym dziś przeprowadzimy montaż, również zamówiliśmy niezbędne elementy gniazd i ramek polskiego producenta osprzętu elektroinstalacyjnego Kontakt-Simon. Przygotowałem koszyk ze wszystkimi potrzebnymi artykułami do wykonania tego zlecenia, a zamówienie zrealizował nasz zaprzyjaźniony sklep internetowy tim.pl, który jest jednym z największych dystrybutorów artykułów elektrycznych w Polsce. Odpakowałem moduł podwójnego gniazda, odkręciłem śrubę trzymającą pokrywę. Gniazda podwójne z serii 54 w standardzie wyposażone są w przesłonę torów prądowych, która minimalizuje ryzyko porażenia, oraz zaciski śrubowe, do których podłączymy przewody zasilające. Skróciłem przewody wystające z puszki instalacyjnej, pozbyłem się izolacji z końcówek, poluzowałem śruby w zaciskach, podłączyłem przewody ochronne żółto-zielone, niebieskie neutralne i na koniec brązowe fazowe. Przewody podłączone do gniazda schowałem do puszki i wsunąłem moduł. Odpakowałem moduł gniazda internetowego. Mechanizm zamontowałem w ramce montażowej. Połączyłem z wcześniej zamontowanym modułem gniazda zasilającego. Ustawiłem do poziomu i wkrętami przykręciłem moduły gniazd do puszek instalacyjnych w ścianie. Zdjąłem pokrywę z zacisków modułu Keystone. Z części przewodu UTP pozbyłem się zewnętrznej izolacji. Żyły przełożyłem przez otwór w elemencie gniazda i ułożyłem pary zgodnie z oznaczeniami dla systemu B. Połączyłem ze sobą dwa elementy gniazda RJ45, nożykiem przyciąłem wystające przewody z zacisków i paskiem zaciskowym zabezpieczyłem przewód w gnieździe. Odpakowałem i zainstalowałem ramkę podwójną. Moduł gniazda internetowego umieściłem w pokrywie, wcisnąłem w ramkę i założyłem pokrywę gniazda zasilającego.
Następnym osprzętem, który zainstalujemy w tym pomieszczeniu, będzie łącznik schodowy z szybkozłączkami do podłączenia z instalacją elektryczną. Ściągaczem pozbyłem się izolacji z końcówek żył. Podłączyłem do zacisków modułu łącznika zgodnie z oznaczeniami na obudowie. Moduł wsunąłem w puszkę, ustawiłem z pomocą ramki montażowej i przykręciłem mechanizm łącznika do puszki instalacyjnej w ścianie. Odpakowałem i zainstalowałem ramkę pojedynczą, następnie klawisz i gotowe. Ostatnim modułem, który zainstalujemy, będzie gniazdo podwójne. Zdjąłem pokrywę, poluzowałem śruby w zaciskach przyłączeniowych. Skróciłem przewody wystające z puszki, pozbyłem się izolacji z końcówek żył i podłączyłem przewody instalacji do zacisków gniazda. Moduł umieściłem w puszce podtynkowej i przykręciłem za pomocą oryginalnych pazurków rozporowych wbudowanych w mechanizm gniazda. Ramka, pokrywa gniazda i gotowe. Simon 54 Premium to nowoczesna linia osprzętu elektroinstalacyjnego oparta o nowe, niezawodne i przyjazne w montażu mechanizmy, wyróżniające się szlachetną formą oraz bogatą kolorystyką. Paleta kolorów ramek i klawiszy została dobrana tak, by pasowały do siebie w każdym z 66 zestawień kolorystycznych. Dla bardziej wymagających klientów szukających niestandardowych kształtów i szlachetnych materiałów polecam ramki z serii 54 Natura. To ramki wykonane z betonu, szkła, metalu lub drewna, pasujące do mechanizmów 54 Premium instalowanych w dzisiejszym odcinku. Pełną ofertę osprzętu firmy Kontakt-Simon znajdziesz w sklepie elektrotechnicznym tim.pl, a korzystając z platformy jako zalogowany użytkownik możesz liczyć na lepsze rabaty i ciekawsze promocje. To już wszystko, co przygotowaliśmy w dzisiejszym odcinku. Jeżeli spodobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę, komentarz, kliknij suba i dzwoneczek, aby nie ominął Cię kolejny film z branży elektroinstalacyjnej na naszym kanale. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!